Hejka, moi drodzy, dzisiaj zagramy sobie w Doorsy, tym razem sami, ale zawsze coś. Mam nadzieję, że nie powiecie znowu, ale dzisiaj gramy w Doorsy. Nam, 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 nam. Czekajcie chwilę. Uff, dobra. Tururum. Dlaczego nie ma? A dobra. Nam, nam. Pam, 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 pam. Pam, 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 pam. Tak! Dobra, moi drodzy. Zaczynamy grę w Doorsy. Będzie dzisiaj fajnie, mam nadzieję. Mam nadzieję, że bardzo, że będzie fajnie. E, dobra, już na wejściu mam lagi. Fajnie, fajnie. Przed chwilą też znowu grałam w Doorsy, ale miałam ambusza niezapowiedzianego, niemryganego, więc to było lekko dziwne. Um, więc to było lekko dziwaczne, ale spoko, nie mam za złe. I umarłam oczywiście. Mm. Mm. Dobra, to... Serio? Nie mogę otwierać szafek nawet. Dobra. Nieważne. Mhm. Ludzie, to jest dopiero trzeci pokój. No. Dobra. Nie wnikam. Jakby okej. Proszę mnie nie teleportować. I ma mi się już wszystko ładnie włączać, bo będę zła bardzo. Dobra, już chyba będzie okej. Przed chwilą oglądałam Koneko i ona mnie bardzo natchnęła do grania. A mi się laguje wszystko. Siedem. Ogólnie na dwudziestych pierwszych umarłam. No, stosunkowo mało. Na ten bambusz tak niezapowiedzianie. Schowałam się do szafy, po czym szafa nie chciała mnie wpuścić. Więc nie mogłam się do niej schować. Dlatego też bambusz mnie zabił. Nawet nie miałam czasu iść za szafę czy gdzieś. No ale trudno. Życie. dwanaście. Dobra. Jestem zadowolona, bo dzisiaj nie mam szkoły muzycznej, dlatego mogłam nagrać odcineczek i mam nadzieję, że nikt nie powie: eee, jestem chociaż. Jak chcecie, to proponujcie gry. Jakby będę próbować. Leci? Leci.
To przez chwilę było jasno i miałam takie... Yy, what? Dobra. W tym pokoju jest szansa na krucyfiksa, ale widzę, że nie ma go. Spoko. piętnaście. Cardio. O mój Boże, daleko jeszcze. Uff. szesnaście. Postać mi sama kuca. Mhm. Też jest szansa na krucyfiksa. siedemnaście. Kurde. Oko. Ty. Jak mogłeś mi wyskoczyć za późno? W ogóle straciłam ułamek zdrowia. Wiesz co, oko. Nie wiem, jak mogłeś. Ale okej. Wybaczam. <laughs> O, świeczka. dziewiętnaście. Serio postać mi sama kusa. Proszę, że mam gumę. Ale ja już wam mówiłam, że to jest dla mnie takie... No muszę mieć tą gumę, nie? O, jeszcze ten pokój. No fajnie, fajnie. Zobaczmy, co jest. I tapsy przydadzą się. Tak myślę. Przydadzą, przydadzą. Gdzieś tam się wykorzysta, wiecie. dwadzieścia dwa. Kluczyk, kluczyk, kluczyk. Gdzie jest kluczyk? Wow, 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 wow. Kurczę, coś mi się dzieje. Mm. A, okej. Słyszę go już. dwadzieścia trzy. Kolejne tapsy. Mm, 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 mm. dwadzieścia trzy. A, tu mamy dużo lutowania. Boże święty, czy moja postać może się zachowywać chociaż jeden run normalnie? Zresztą ona sama gdzieś wchodzi, albo kuca, albo coś. Boże święty. No przynajmniej już mi się drzwi otwierają, co nie?
Mm, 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 mm. <laughs> No wiem, że fałszuję, co tam fałszowanie. Ej, ej, szafeczku, ty mi się otwierasz, nie? No, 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 no. No, dobra, okej. Dobra, dobra, dobra. Nie wiem, czy jest na klucz, na klucz, na klucz. O Jezus, na klucz, a ja go jeszcze nie znalazła. Czyżby? Właśnie mi się podświetlił, fajnie. Wow, chyba skoczyłam. Dziękuję. Ale jeszcze mi zostały dwa pokoje do zlutowania i nie zamierzam ich zmarnować. Dla wiadomości drzwi podświetlonych. No. To jest masakra, jak ona sama kuca. Ale słuchajcie, pytaliście się mnie, czy będę grała na laptopie. Nie. Znaczy, takie lightowe gry, jak na przykład Obby do ćwiczenia, czy Brookhaven. <clears throat> e, ale raczej Doorsy. Chcecie zobaczyć, to okej, ale nie mam tam aplikacji po do nagrywania. Po drugie, no, ja na laptopie to nie jesteśmy zbyt dobrzy. No ja chciałam tak na jedną rzecz sprawdzić, która nie działa. Mogę wiedzieć, o co chodzi? Aha. O to chodzi, dobra. Rozumiem, co to było. Yes, I'm No wiem, wiem, przypomniałam się teraz, tak, no. dwadzieścia osiem i mrygało. Teraz będzie dwadzieścia dziewięć. Dlaczego ja przenikam przez drzwi? Dobra, nieważne. Jezus Maria. Ja tego nie daję po sobie poznać, ale po prostu tak się przestraszyłam. Dlaczego ten pająk wyskoczył akurat teraz? Kiedy mnie cofnęło i jeszcze z opóźnieniem. Boże święte, ja się przestraszyłam. Dobra. Ludziska potrzebuje klucza. To się nazywa klucz. A nie mogę otwierać szafek. Więc jak wy to sobie wyobrażacie? Jakby ja nie mam lockpicków, nie? Mm. Aha, on leży na podłodze, serio. Tylko jestem ślepa. I te drzwi. Yes, I'm trzydzieści. Nic nie widziałam przez chwilę. trzydzieści. trzydzieści jeden. Już sik. Już tak szybko. Czekajcie, wytrę ręce. Naprawdę. Ej, bo nie wnikam. Akurat jestem na kubku. Widzieliście to? Dlaczego mnie nie przyniósł? Ej, to było autentycznie nie fair. Jakby... Jakby serio? To było dosyć... <sighs> Ewidentnie mają mnie dosyć.